Sandra Kubicka przed końcem roku ogłosiła w sprawie ślubu. Już się szykuje. Sandra Kubicka na koniec roku odcięła się raz na zawsze od przygnębiających doniesień. Mierząca się z rozstaniem modelka ogłosiła w sieci, że czeka ją piękny rok. Wszystko za sprawą ślubu, do którego się szykuje. Sandra Kubicka przeżywa trudny czas. Po raz drugi szykuje się do rozwodu. Sandra Kubicka w minionym roku ogłosiła rozstanie z mężem Aleksandrem Milwiw-Baronem, z którym w 2024 roku doczekała się syna, Leonarda. Para była razem od października 2021 roku. Para do tej pory uchodziła za zgodną, choć przetrwała razem poważny kryzys, który nastąpił tuż po narodzinach syna. Wówczas obydwoje, mierząc się z nową codziennością, postanowili zadbać o dobro synka i odbudowali swoją relację. Z końcem roku ogłosili jednak, że ich miłość nie zdołała przetrwać próby czasu. Rozstanie szybko stało się ostateczne, ponieważ do sądu ponownie wpłynął bowiem pozew rozwodowy. Niepowodzenie w miłości sprawiło, że Sandra Kubicka rozpoczęła życie na własną rękę, współdzieląc z baronem opiekę nad synkiem. Wyprowadziła się z ich wspólnego domu do nowego mieszkania i zapowiedziała powrót do modelingu, z którym skończyła po narodzinach synka. Okazuje się, że życie singielki całkiem jej odpowiada, a celebrytka stara się cieszyć każdą chwilą. W ostatni dzień roku podzieliła się z fanami wielką radością. Kubicka w Sylwestra ogłosiła: będzie ślub. Sandra Kubicka w Sylwestra za pośrednictwem swojego Instagrama przekazała fanom informację o tym, że w nadchodzącym roku szykuje się ślub. Z jej relacji wynika, że jej przyjaciel, wokalista Dominik Dudek, który zyskał sławę dzięki programowi The Voice of Poland, stanie na ślubnym kobiercu. Kocham, dziękuję. 2026 będzie piękny, bo państwo Dudek biorą ślub. Napisała w swoich social mediach. Modelka nie zdradziła, co prawda, kiedy dokładnie odbędzie się ceremonia, ale pewnym jest, że szykuje się na celebrację w trakcie najbliższych 12 miesięcy.